No i mamy ostatni poziom ósmy, Phobos Anomaly. Tu będzie mnóstwo pinków demonów. Tego od razu wysadzimy ich beczkami. Haha, nikt nie przeżył. A bywało tak, że jakiś jeszcze się uchował. Ale to już zależy, jak się strzeli, jak się ustawiam. Mamy pełny pancerz, to nam te hełmy niepotrzebne są na razie. To jest bardzo krótki poziom. Ostatni i pierwszego epizodu. Pinky Demon, same Pinky Demony tu będą. Od razu po drugiej stronie to samo. Tu sobie możemy zebrać amunicję. W ogóle prawie z chainguna nie korzystałem. Tylko shotgun. Przede wszystkim. Moja ulubiona broń. O, tu se fiolki możemy zebrać. No i tutaj będą najmocniejsi przeciwnicy. Dwóch, dwóch baronów of Hell. Takich mocnych przeciwników już w pierwszym epizodzie, w ostatnim etapie. W ostatnim poziomie. No, jeszcze jeden Pinky Demon. No, także musimy już rakietnicę wyciągać, dlatego zachowałem ją przez całą grę. Nie wystrzeliłem ani jednej rakiety do tej pory. Także sejwik i idziemy rozwalać baronów of Hell. Już są. O, jeszcze Pinky Demon się znalazł tutaj. Kurwa. Ja jeszcze raz, jeszcze raz. Czyli jednak jeszcze trzeba shotguna wyciągnąć.
No, jednak są po, po obu stronach pinki demony. Nic nie możecie zrobić, bo jest, są... A jednak, a jednak, kurde, udało im się przejść. Niby wąskie drzwi, ale jednak zmieścili się. Ha, dziwne. Dobrze, że mnie nie użarli. Dobra, teraz trzeba się zająć baronami of hell. Trzeba podejść, żeby się ujawnili. No może spróbujemy jednak shotgunem ich. Tak jak to było w Doomie trzy, jak z nimi walczyłem. Po nim. No ty sukinsynu. Dobra. Ta, zeżarli mnie to i nies-, niesamowicie mocno. Ale tu i tak już jest koniec gry. Koniec pierwszego epizodu. Ostatni etap, ostatni poziom. Także sobie obejrzycie zaraz stosowne outro. I zapraszam was na moje nowe Zagrajmy. A będzie to Zagrajmy w Quake cztery. Także do zobaczenia. Cześć.